Dzień dobry, kochani. Ja właśnie robię kawkę. Jest świeżo mielona, pachnąca. Mm, tylko trochę za ciepło jeszcze. E, jedziemy za chwilę, czy może nie za chwilę. E, jedziemy dzisiaj na test na koronę, żeby... Przepraszam. Żeby dzieciaki mogły pójść do szkoły jutro. Tylko Ida zostanie w domu, bo to ucho jeszcze ją bardzo boli i, i nie czuje się najlepiej, ma mocny kaszel i bierze antybiotyk, więc wolę, żeby posiedziała w domu jeszcze kilka dni. Ale w sumie cała reszta już pójdzie, bo czują się na tyle dobrze, że mogą normalnie pójść do szkoły i ja będę mogła odgruzować po nich chałupę, bo zrobili taki sajgon, że po prostu się chce płakać. Tak więc my się, my sobie zjemy śniadanko, wypijemy kawkę, zjemy serniczka i będziemy się zbierać na test. Wybrałam dzisiaj, słuchajcie, ten, nie tam, gdzie zawsze jeździliśmy, gdzie podjeżdża się samochodem. To jest na lotnisku test, tam się jedzie pół godziny. Wybrałam taki, gdzie się wchodzi na piechotę, jest niecałą milę od nas i ze względu na to, bo stary jest chory i nie chce, żeby jeździł daleko, bo mówi, niby się dobrze czuje teraz, ale ostatnie dwa dni przeleżał w łóżku, więc cholera go tam wie. I przejdziemy się tutaj, zapisałam dzieciaki, zrobimy test, mam nadzieję, że tam, no, ostatnio były po kilku godzinach wyniki, więc mam nadzieję, że przed jutrem będą. Oczywiście robimy je na ostatnią chwilę. Ale jak mówię, ojciec się źle czuł i w sumie myślałam cały czas o tym, żeby po prostu pojechać i gdy pomyślałam, że myślę, myślałam o tym, żeby pojechać i, i nie pomyślałam o tym, żeby e, po prostu się tam przejść. Zapomniałam o tych, że, że można pójść do takiego punktu. No ale cóż, załatwimy sprawę i będzie po krzyku. Do zobaczenia.
Chodźcie, idziemy testować. <laughs> Come on. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Tutaj tak to wygląda. Mamy sześć testów. E, tutaj mamy taką torebeczkę, gdzie muszę jeszcze zapisać, e, kto miał ten test zrobiony. Tutaj jest, jak ten test się robi.
I never had a mask before.
Mhm. Dobra, przystępujemy do rzeczy. To jest w środku, to jest pojemniczek, to do pobierania testu i wszelkie inne torebeczki. Otworzyć. Okay. Pyszna nos? Chcesz więcej chusteczek?
I have some. Why is this so runny?
Do buzi
Mama, I was actually really like achoo, achoo, achoo.
Tak, Bruno.
Ma, can I even like this? Mom, you said achoo.
No, my nose feels so weird.
Let's have a go.
Co chcesz?
You have already. That's what you get.
Yeah.
To stop, no.
Dobra.
Just me and her.
I to jest Ida.
Oh, that's so weird. This is not sky, this is sky.
No, no, no. No, no.
Okej. Next.
Na to.
Bruno, wytrzyj nos.
<laughs>
Pokaż, tutaj. Smarcz.
Oh, the
Okej. Otwieraj buzię. A
I go look at number number six.
widzisz, tu masz lusterko.
The back, Jay, the back of your throat.
Nie zęby. O właśnie tak.
Okay, done.
Dobra, i teraz do nosa.
No, no, you don't need to do that deep.
Bruno, proszę cię, przestań. Do nosa, nie dotykaj tego. Mów do nosa.
Bruno!
You're gonna push it in.
No, Jay, we won't.
Mów do nosa.
No.
I can't. This is glue.
Okej. Słuchajcie, dzień upłynął i to dość szybko. Malina e, zaczęła gorączkować. Nie wiem, czy to zęby, e, bo Malina jeszcze ma, ma prawie dziewięć miesięcy i praktycznie, e, hmm, no nawet nie wiem, kiedy się spodziewać e, pierwszego zęba, bo tak naprawdę dziewczyny miały około ośmiu miesięcy i miś miały, ona ma prawie dziewięć i nie ma. I niby wszystkie znaki na e, niebie i ziemi wskazują, że te zęby idą, ale jeszcze ich nie ma, więc e, no nic, obserwujemy, czekamy, patrzymy, e, co tam się dzieje. E, Słuchajcie, a jeżeli mieszkacie gdzieś niedaleko mnie, gdzieś w Birmingham, West Midlands, jest farma, która dowozi nam mleko, mają też um, herbatę. Kawy od nich nie piłam, ale herbaty mają fajną, taką wiecie, zwykłą w torebkach, ale przeważnie jest naprawdę smaczna, fajna, więc gdybyście się zastanawiali, to oprócz mleka warto, um, to są takie puszki na wymianę, że trzeba im potem dać i oni przywożą następne. Mamy jeszcze poprzednią, mamy, a nie, oddaliśmy. Słucham.
Where's the soap?
Pod prysznicem.
Hi.
Tak jest pora, pora kąpieli. Była pora karmienia. Robiłam im na kolację pancake'i. Zrobiłam takie o, pancake'i na um, kefirze. Są bardzo delikatne, mięciutkie, puszyste. Zostawię Wam przepis tam w, w deskrypcji. To sobie sprawdzicie. Ale naprawdę są, są pycha, są super, są takie, wiecie, super fluffy. Dobre są też z jakąś, jakimś fajnym dżemem. Tak czy inaczej, no, jeszcze muszę ogarnąć jakoś włosy dwójki. Czekamy na wyniki testów i tak naprawdę, jeżeli wyników testów nie ma, to my nie możemy iść jutro do szkoły.
E, ale tak czy inaczej to szykuję dzieciaki, bo ostatnio miałam wyniki bardzo szybko, więc e, mam nadzieję, że będą e, do rana i będą mogły pójść do szkoły normalnie. W domu zostaje tylko Ida, no bo ona się, się czuje kiepsko, więc no i to na antybiotyk ma, więc ona i tak będzie siedziała w domu. To się biorę za robotę.
Mama, ja jestem
Odwróć się dookoła. Dobrze, dam ci, tylko się odwróć dookoła.
Mama!
No i zaraz dalej się odwróć. Do mnie, do mnie, chodź tu. Adzia. Adzia, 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 adzia.
Mama, open it.
Za chwilę, synu. Tak. Adzia, adzia. Adzia, adzia. Dawaj, wypędzamy gluty. Adzia, adzia. Adzia, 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 adzia. Obkręć się dookoła.
Mama, Mama, zobacz moje hair.
Mhm.
It's the shortest hair I ever I ever had.
Bibi, dookoła. <laughs> Ale tak szybciutko, szybciutko dookoła, no.
I'm ten. No.
<laughs> Pięknie.
Mama, I love it. It's so cute. Mama, Mama,
Cieszę się.
it's so cute. I'm gonna bust. Mama,
No, dawaj dookoła pokaż. No pokaż dookoła.